Mijały lata. Królewna rosła, a z roku na rok stawała się coraz piękniejsza. Któregoś ranka zła królowa znowu zapytała swego lustra.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Królowo, błyszczy twa uroda, lecz piękniejsza od ciebie jest Śnieżka młoda.
Co?
Tak, pani.
Masz natychmiast zabrać Śnieżkę do lasu i tam ją zostawić.
Ależ pani!
Dość gadania, rób co ci każę.
Wolę sam ponieść konsekwencje, niż zrobić krzywdę niewinnemu dziecku.
Śmiesz mi się sprzeciwiać? Jeśli zechcę, wygnam całą twoją rodzinę na poniewierkę. Zapamiętaj, ja tu rządzę, masz być mi posłuszny.
Tak, pani.
Spójrzcie, dzieci, jaki piękny widok! Śnieżka taka zadowolona, uśmiechnięta i radosna.
Ale dlaczego jej towarzysz myśliwy jest taki ponury? Co się dzieje?
Stój, człowieku! Cóż chcesz uczynić? Nie wolno ci skrzywdzić Śnieżki.
Wybacz mi, królewno, to królowa nakazała, abym cię zostawił w lesie. Uciekaj, skryj się, nie zbliżaj się do zamku.
Ale cóż to? Domek jak z bajki? Hmm, ale jaki tu nieporządek! Hmm, może mieszkają tu dzieci? Albo jakieś leśne skrzepy? Nie mają nikogo, kto by tu posprzątał. Mam pomysł. Zrobię to. Posprzątam tu trochę. Hmm.
Do stóp bierzemy ziemi złoto, robimy to radośnie, robimy to z ochotą, robimy to radośnie, robimy wszyscy raz, raz, raz. Mieszkamy sobie w lesie, kochają nas zwierzęta, sprzątamy raz do roku, myjemy się od święta, sprzątamy.
Raz do roku myjemy się lubię, lubię, lubię. Jak dobrze być krasnalem, mieć małą leśną chatkę i sześciu dobrych druhów przyjaźni na dokładkę. I sześciu dobrych druhów, brudasków, tak jak ty, jak ty, jak ty.
Stójcie wszyscy! Ktoś zakradł się do naszego domku.
Ale chyba to nie nasz domek, Mędrku. U nas nigdy nie było tak czysto.
O, prześpij się chwilę, zbudź się mnie za godzinkę.
O, ja się boję, ja chcę do mamy.
Nie marudź, musimy coś zrobić.
Mo, mo, może lepiej uciekajmy stąd. Bo poszukajmy nowej chatki.
Teraz cisza.
A psik!
O, w ogóle nie spałem.
Patrzcie, to nie żaden potwór. Dziewczyna, jaka piękna.
Jesteśmy mieszkańcami tego domku. Ja jestem Mędrek, a to są moi przyjaciele Nieśmiałek, Smutuś, Fajtłapek, Gderek, Apsik. A ty kim jesteś, piękna panienko?
Ja, ja jestem Śnieżka. Uciekłam przed moją macochą, złą królową. Chciałam posprzątać wasz domek i, i zasnęłam. Nawet nie wiem kiedy. Ale, ale zaraz pójdę już. Nie chcę wam przeszkadzać.
Nikomu nie przeszkadzasz. Zostań z nami.
Dlaczego nikt mnie nie pyta o zdanie? Przecież z kobietami zawsze jest problem. Nie każe nam się myć, yy, prać ubranie. A, mo a może nawet uczyć się czytać!
Oj, przestań teraz już.
Biedna Śnieżka, całkiem sama.
Chcę mieć przyjaciela. Proponuję głosowanie.
Witamy cię, Śnieżko, w naszych skromnych progach. A psik!
Jakże ci zazdroszczę, ty możesz spać całymi dniami, a my...
Piękna i dobra Śnieżka znalazła schronienie w domku krasnoludków. I choć tęskniła za domem, wiedziała, że nie może tam wracać. Starała się jak mogła, by odpłacić leśnym ludkom za ich gościnę. Sprzątała ich domek, gotowała, cerowała ubranka. Ale zła królowa zapragnęła się upewnić, że nie ma w całym świecie nikogo od niej piękniejszego.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Królowo, błyszczy twa uroda, lecz piękniejsza Śnieżka młoda, co się schroniła, jak wieść niesie, u siedmiu krasnoludków w lesie.
Strzeż się, Śnieżko, próżna macocha nie podaruje tej zniewagi. Z pewnością chce ci zrobić krzywdę.
Wstawać, skrzaty! Czas do pracy!
A codziennie to samo, praca, praca i praca.
Dość narzekań, wyruszamy!
Ej,
Bywaj, Śnieżko. Tu zostaniesz sama. Tak mi smutno.
Tylko ubierz ciepły sweter.
Bądź uważna, zostań z Bogiem!
Patrz pod nogi, dam ci radę. Kto nie, kto nie patrzy, ten upadnie.
co ja chciałem... Y... Aha, rozmawiać z nieznajomymi.
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, do pracy by się szło.
Znalazłam swoje miejsce, przyjaciół tutaj mam i jestem tak szczęśliwa, że krasnoludki znam. I jestem tak szczęśliwa, że krasnoludki znam, znam, znam. Codziennie coś Gotuję i domek sprzątam im, i piorę, i prasuję, i kurze ścieram tu, i piorę, i prasuję, i kurze ścieram tu, o tu, o tu.
Witaj, dziecko! Jestem stara i zmęczona. Daj mi odrobinę świeżej wody. Okrutnie doskwiera mi pragnienie.
Proszę, babciu.
O, dziękuję. Dobre twe serduszko. Jak ja ci się odwdzięczę?
Może jesteś głodna?
Mam w koszyku jabłka. Proszę. Spróbuj. A wszystko to, bo jestem śliczna i nie wiem, kto piękniejszy mógłby być. Żadna.